Dzień dobry. Kilka tygodni temu zakończyliśmy naszą wystawę czasową pod tytułem Dzieje krotoszyńskiej edukacji. Do tworzenia tej wystawy przygotowaliśmy się dość długo, długo musiała ona poczekać, bo aż od roku 2019, czyli od roku, kiedy na pewno powstała pierwsza w Krotoszynie szkoła, szkoła parafialna. Jestem na korytarzu muzealnym, w sumie w tym budynku również przez pewien czas funkcjonowała szkoła. Historia naszego budynku jest niezmiernie ciekawa, więc odsyłam do materiału na jej temat. Jeśli chodzi o dzieje krotoszyńskiej oświaty, to ponieważ wystawie nie towarzyszyła żadna publikacja, broszura, żaden folder, dlatego też zebrane informacje prezentowane na wystawie postanowiłem przerobić na materiał YouTube'owy i dlatego dziś pierwsza część filmiku na temat historii krotoszyńskiego szkolnictwa. Filmiku dość ogólnego, ale i tak bardzo długiego, dlatego postanowiłem podzielić go na dwie części. Dwie i tak długie części, bo każda z nich ma i tak 20 minut. Dziś część pierwsza, na którą, żeby nie przedłużać, serdecznie zapraszam. Przyjmuje się, że pierwsza szkoła w mieście Krotoszynie została utworzona wraz z przeniesieniem parafii z kościoła pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny we wsi Stary Krotoszyn do nowo ufundowanego, położonego już w granicach miasta, jeszcze wówczas drewnianego kościółka pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Akt fundacyjny tej przeniesionej parafii wydał rycerz Wierzbięta herbu Łodzia, a spisał go 1 lipca 1419 roku ówczesny proboszcz, ksiądz Jakub, który był też zapewne pierwszym nauczycielem działającej przy parafii szkółce. Niestety niewiele wiemy na temat początków miejscowego szkolnictwa. Źródła z początku XVI stulecia wzmiankują, że najbliższe Krotoszynowi szkoły parafialne znajdowały się w Kobiernie i w Baszkowie, niemniej istnienie tu w Krotoszynie szkoły parafialnej jest niemal pewne. Celem takich szkół było kształcenie przyszłych duchownych, dlatego też uczniowie rekrutowali się wśród chłopców. W szkole tej uczono tzw. trivium, czyli gramatyki, rzecz jasna łacińskiej, a także retoryki oraz dialektyki. Ten swoisty program nauczania był bardzo różnorodny w zależności od wielkości, zasobności i lokalizacji parafii, no i oczywiście w zależności od samego kapłana, który był jednocześnie nauczycielem. Czasami naukę uzupełniano o śpiew kościelny, a rzadziej o treści, które wykraczały poza sferę kościelno-religijną. Przez pierwsze 100 lat krotoszyńskiej edukacji nasze miasteczko dorobiło się co najmniej dwóch studentów, którzy kontynuowali edukację na Akademii Krakowskiej. W 1478 roku był to Jan, syn Wojciecha z Krotoszyna, który studiował wraz z Michałem, synem Dawida z Kobylina. Drugi Żak pojawia się w roku 1499 i jest to Jakub, syn Mikołaja z Krotoszyna, który studiował z Mikołajem, synem Macieja z Sulmierzyc. Po nabyciu przez Jana Rozdrażewskiego herbu Doliwa dóbr krotoszyńskich w drugiej połowie wieku XVI szkółka parafialna została przekazana najprawdopodobniej do dyspozycji braci czeskich, co zdaje się potwierdzać wzmianka w rękopisie tzw. synodów braterskich z roku 1597.
Po śmierci dziedzica Krotoszyna placówka wróciła w ręce Kościoła katolickiego. Syn zmarłego Jana, Jan II, w roku 1621 polecił mieszczanom utrzymywać rektora szkoły, a w razie jego wyjazdów z miasta miano mu dostarczać podwody. W tym miejscu warto podkreślić, że część krotoszyńskich dzieci kształciła się wówczas również w szkołach parafialnych w Kobylinie i w Kobiernie. Przywilej Katarzyny Rozdrażewskiej z roku 1673 zezwalał m.in. miejscowej gminie żydowskiej na opłacanie nauczyciela, który jednocześnie nadzorował szpital. Szkoła dla dzieci żydowskich powstała w drugiej połowie wieku XVII w pobliżu synagogi przy dzisiejszej ulicy Garncarskiej, a spłonęła wraz z bożnicą w roku 1827 podczas olbrzymiego pożaru gęsto zabudowanej dzielnicy żydowskiej. Aż do połowy XVIII stulecia krotoszyńska szkoła parafialna nie miała własnej siedziby. Ksiądz Dominik Tomnicki, który wizytował dekanat krotoszyński w roku 1743, polecił miejscowemu proboszczowi, aby ten zobowiązał mieszkańców bogatego było nie było w tym czasie Krotoszyna do budowy gmachu szkoły. Mieszczanie jednak mocno ociągali się z tą inwestycją i dopiero ksiądz Jan Gorczyczewski w raporcie dla Komisji Edukacji Narodowej z roku 1788 wspomniał, że nowy budynek szkoły został postawiony na koszt miasta w pobliżu kościoła farnego i odbywały się tam lekcje dla dzieci i młodzieży. Wspomniany budynek, czyli było nie było, najstarszy budynek szkolny w mieście, stoi do dziś naprzeciw głównego wejścia do bazyliki, ale w 1848 roku został przebudowany. Źródła wspominają, iż na dachu znajdował się dzwonek, który zwoływał na lekcje. Uczniowie płacili za naukę nauczycielowi po 4 do 5 groszy tygodniowo, ponieważ bardzo niskie pobory z kasy miejskiej, rocznie jakieś 16 zł, nie wystarczały na jego utrzymanie. Do szkoły uczęszczało jedynie 15 uczniów, a nauczycielem i jednocześnie dyrektorem szkoły był Paweł Młotowski. Dzieci uczyły się, jak wspomina to już wspomniane źródło, czytania, pisania i rachunków. Ksiądz Gorczyczewski we wspomnianym raporcie zauważył też, że w mieście znajduje się również szkoła protestancka i tutaj cytuję, daleko liczniejsza i nierównie lepiej opatrzona od pierwszej. Pierwszą szkołę dla protestantów otwarto w naszym mieście w roku 1781. Po synodzie w Lesznie w roku 1776, gdzie upomnieli się o nią przedstawiciele gminy luterańskiej. Szkoła mieściła się w klasztornym browarze, ale już w 1790 roku przeniesiono ją do domu kantora, który znajdował się w pobliżu budowanego wówczas zboru ewangelickiego, czyli dzisiejszego kościoła pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli.
Zupełnie odmiennie szkołę protestancką oceniał pierwszy krotoszyński pastor, Georg Bokrot. Według jego relacji stan szkoły był na tyle zły, że kilku obywateli skłoniło jednego z miejscowych rzemieślników, by nauczał dzieci we własnym domu. Nieporozumienia w Radzie Kościelnej spowodowały, że dopiero w roku 1795 zatrudniono nowego nauczyciela, a przytaczane w historii miasta przez Alberta Egelinga sprawozdanie szkolne z roku szkolnego 1805-806 wskazuje, że obowiązkiem szkolnym objęto 85 dzieci protestanckich, wówczas było to równoznaczne z dziećmi niemieckimi, z czego 18 nie uczęszczało na zajęcia wcale, 43 nieregularne, a za opuszczanie zajęć należało wówczas wnosić opłatę na rzecz nauczyciela, który ponadto otrzymywał 75 talarów z kasy dworskiej, 20 talarów za nauczanie dzieci wojskowych oraz 40 talarów innych dodatków. W 1789 roku podczas kolejnej wizytacji wspomniany ksiądz Gorczyczewski raportował, że w krotoszyńskiej szkole uczy się 14 do 17 dzieci, jak on to określił, obojej płci, jednakże efekty tego nauczania miały być mizerne. Sytuacja zmieniła się diametralnie rok później. Ten sam wizytator wspomniał, że dyrektorem szkoły był wówczas Antoni Chmielnik, 45-letni krotoszynianin, który od roku pracował jako nauczyciel pisania i czytania. Uczniów miało być już wówczas 58, 40 chłopców i 18 dziewcząt. Z tego wynika, że do szkoły w tym czasie uczęszczał co drugi krotoszyński chłopiec i co czwarta dziewczynka. Oczywiście w obu wypadkach chodzi o dzieci powyżej 7 roku życia. Warto w tym miejscu też wspomnieć, że w latach 1780-1789 co najmniej 13 krotoszyńskich chłopców uczęszczało do sześcioklasowej szkoły podwydziałowej w Kaliszu, która nauczała na dużo wyższym poziomie niż lokalne szkoły parafialne. W 1793 roku Wielkopolska wraz z Krotoszynem znalazła się w granicach państwa pruskiego. Był to oczywiście rezultat drugiego rozbioru Rzeczypospolitej i początek ponad stuletniej niewoli, z przerwą na czasy Księstwa Warszawskiego. I to właśnie w czasach Księstwa Warszawskiego Izba Edukacji Publicznej wprowadziła w 1808 roku po raz pierwszy w naszym kraju obowiązek szkolny. Po klęsce Napoleona i po Kongresie Wiedeńskim państwo pruskie ponownie zajęło część dawnej Rzeczypospolitej, m.in. większość Wielkopolski z Krotoszynem. W roku 1819 władze pruskie wprowadziły w całym kraju obowiązek szkolny, co dla mniejszych ośrodków oznaczało konieczność adaptowania albo wynajmowania lokali na potrzeby szkolne. Taka sytuacja miała m.in. miejsce na krotoszyńskim Błoniu, gdzie lokalne władze dzierżawiły pomieszczenia na klasy lekcyjne u okolicznych gospodarzy. Dopiero w 1837 roku postawiono tam budynek szkolny, jednak już po 50 latach okazał się on zbyt mały i znów trzeba było wynajmować salę u okolicznych mieszkańców.
Na początku XIX stulecia szkolnictwo podstawowe nadal miało charakter wyznaniowy. W Krotoszynie działały trzy szkoły. Katolicka przy kościele farnym we wspomnianym już wcześniej przeze mnie budynku, ewangelicka, którą w 1847 przeniesiono ze wspomnianego domu kantora do dawnej siedziby Sądu Krajowego. Chodzi oczywiście o tą starszą część, ten starszy budynek szkoły podstawowej nr 4 przy ulicy Sienkiewicza. No i oczywiście trzecia szkoła, czyli szkoła żydowska, jak już wspomniałem, położona w pobliżu synagogi. Pojawiło się też wówczas w Krotoszynie szkolnictwo średnie. W 1819 roku powstały w mieście dwa prywatne zakłady kształcące młodzież, które jednak szybko upadły. Były to szkoły Huitera oraz Fingera. Dużą renomę w tym czasie miała pensja Angeli von Wyrzykowski, która wraz z mężem Deruta, Francuzem, otrzymała w 1829 roku zgodę na utworzenie szkoły żeńskiej. W tym okresie bardzo popularne stały się właśnie zakłady dla dziewcząt i taki zakład przez krótki czas prowadziła wdowa Lozer, a inny, podobny, utworzony w 1830 roku, 6 lat później został wchłonięty przez Miejską Wyższą Szkołę dla Dziewcząt. Początkowo władze pruskie nie zgadzały się na utworzenie w Krotoszynie pełnego klasycznego gimnazjum, którego ukończenie zapewniałoby miejscowej młodzieży wstęp na studia. Na początku 1836 roku utworzono szkołę powiatową, którą połączono z właśnie powstającą Wyższą Szkołą dla Dziewcząt. Obie szkoły były utrzymywane przez miasto, a zlokalizowano je w budynku poklasztornym, czyli w dzisiejszej siedzibie Muzeum Regionalnego. W lutym tego samego roku, 1836, Krotoszyńska Komisja Szkolna zaproponowała objęcie kierownictwa połączonych szkół profesorowi Karolowi Mąckiemu, nauczycielowi gimnazjum Fryderyka Wilhelma w Poznaniu. Mącki przyjął ofertę i zajął się organizowaniem placówki oraz dostosowaniem do jej potrzeb dawnego budynku poklasztornego. W gmachu obecnego muzeum utworzono pierwszą w naszym mieście szkołę średnią. Miała ona zaspokajać ambicje głównie niemieckich mieszkańców Krotoszyna. Obok kierownika w placówce pracowało jeszcze czterech nauczycieli, dwóch katolików oraz dwóch ewangelików. Nauka trwała 3 lata, a w 1837 roku dodano kolejną, czwartą klasę. Zadaniem szkoły było z jednej strony zapewnienie kształcenia podstawowego osobom, które nie zamierzały podejmować studiów, a z drugiej strony przygotowanie do nauki w starszych klasach gimnazjum. Uczniowie, którzy chcieli studiować, mieli zapewnione zajęcia z zakresu religii katolickiej i ewangelickiej, a także z zakresu języków polskiego, niemieckiego, francuskiego oraz greki. Reszta uczniów kształciła się w zakresie arytmetyki, geometrii, fizyki, historii, chemii, geografii, kaligrafii oraz rysunku i śpiewu.
Zarówno krotoszyńscy nauczyciele, jak i mieszkańcy miasta konsekwentnie dążyli do przekształcenia szkoły powiatowej w pełnoprawne gimnazjum. W tym zakresie Krotoszyn konkurował z pobliskim Ostrowem i to właśnie w katolickim Ostrowie, a nie w ewangelickim Krotoszynie, władze z Poznania zdecydowały się ostatecznie otworzyć gimnazjum. Odbyło się to na fali łagodzenia antypolskiej polityki w połowie XIX stulecia. W tym samym czasie Krotoszyńska Rada Miejska, chcąc wybrnąć z trudności finansowych, które związane były z utrzymywaniem szkoły powiatowej, przekształciła tęże szkołę w szkołę realną. Liczono w ten sposób na wsparcie finansowe ze strony państwa. Do Prowincjonalnego Kolegium Szkolnego w Poznaniu skierowano wówczas stosowny wniosek i rozpoczęto likwidację językowego charakteru kształcenia na rzecz placówki opartej o program szkół realnych. Przemianowanie szkoły powiatowej w szkołę realną miało miejsce w grudniu 1847 roku, a już 2 października 1849 roku Miejska Komisja Szkolna uchwaliła utworzenie sześcioklasowego gimnazjum realnego. Szkoła taka nie dawała jednak nadal podstaw do podjęcia studiów, dlatego też mieszkańcy Krotoszyna kontynuowali swoje starania o utworzenie w mieście gimnazjum klasycznego. Do połowy XIX stulecia szkoła powiatowa, a następnie realna, dzieliła budynek klasztorny z wyższą szkołą dla dziewcząt. W roku 1850 przeniesiono jednak tę drugą szkołę do budynku dzierżawionego od kupca Meyera Hirscha, a w roku 1865 przeniesiono ją do nowego, wybudowanego dla niej gmachu. Chodzi o dzisiejszą siedzibę Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2. Dopiero argumenty patriotyczno-wyznaniowe niemieckich mieszkańców Krotoszyna przekonały Ministerstwo Oświaty oraz Prowincjonalne Kolegium Szkolne w Poznaniu do utworzenia w Krotoszynie gimnazjum klasycznego. Od marca roku 1854 dyrekcja i nauczyciele reorganizowali gimnazjum realne. Ważną kwestią było upaństwowienie placówki, aby zapewnić środki na jej funkcjonowanie. Pod koniec 1864 roku rząd pruski przejął szkołę, w zamian żądając przekazania na rzecz państwa gmachu placówki wraz z całym jej majątkiem oraz zapewnienia rocznej dotacji miejskiej na rzecz gimnazjum w wysokości 3000 talarów. W ten sposób powstało wreszcie Krotoszyńskie Gimnazjum Króla Wilhelma. Ważną rolę dla rozwoju obu krotoszyńskich szkół średnich odegrali dyrektorzy, którzy przybywali do Krotoszyna z innych pruskich szkół jako ludzie już doświadczeni. Wspomniany Gustaw Mącki w latach 1836-48, potem August Gladisch w latach 1848-58, Hermann Hösig w latach 1861-65 i Heinrich Balke. Utworzenie państwowego gimnazjum spowodowało znaczny napływ młodzieży, której z czasem gmach poklasztorny nie był w stanie już pomieścić. Wzbogacony na wojnie z Francją rząd niemiecki, już oczywiście Zjednoczonych Niemiec, w roku 1877 podjął decyzję o budowie nowego budynku szkoły przy Rocketstrasse, czyli przy dzisiejszej ulicy Kołłątaja.
Budowę rozpoczęto latem 1878 roku, a ukończono na początku 1881. W drugiej połowie XIX wieku w Krotoszynie funkcjonowało sporo szkółek prywatnych, które przygotowywały dzieci do nauki w szkołach średnich, ponieważ powszechne szkolnictwo ludowe miało bardzo niski poziom. W pierwszej połowie lat 70. dziewczęta, które chciały uczęszczać do wyższej szkoły dla dziewcząt, mogły przez 2-3 lata dokształcać się u córki wspomnianego profesora Mąckiego, Elizabeth. Na podobnych zasadach funkcjonowała szkoła prowadzona przez rektora Baloke oraz Florę Zachs, a od połowy lat 80. przez Hedwig Höpfner. W latach 80. XIX wieku nastąpił rozwój instytucji szkolno-wychowawczych w Krotoszynie. W roku 1882 utworzono pierwszą w mieście szkołę zawodową, która stopniowo zastępowała liczącą setki lat praktykę nauczania zawodów w warsztatach pod okiem mistrzów. Siedzibą Państwowej Rzemieślniczej Szkoły Dokształcającej, bo właśnie taką nazwę nosiła, był budynek szkoły ewangelickiej. W 1886 roku rozpoczęła działalność niemiecka Państwowa Szkoła Kształcenia Handlowego, a od roku 1894 w Krotoszynie działała również szkoła zawodowa cechu balwierzy i fryzjerów z 3 nauczycielami i 20 uczniami. W 1900 roku otwarto też handlową szkołę dokształcającą. Ponadto od roku 1891 wszystkie kształcące się w mieście dzieci powyżej 10 roku życia mogły uczęszczać też do szkoły zręczności, gdzie nauczano stolarstwa i rzeźby, a 3 razy w roku organizowano w Krotoszynie bezpłatny kurs dla ogrodników i sadowników. Wszystkie te wymienione instytucje funkcjonowały aż do zakończenia I wojny światowej. W 1882 roku Julia Menzel, wdowa, prowadziła w mieście także ochronkę dla kilkunastu dzieci, a w roku 1910 istniały w Krotoszynie już dwie ochronki, ewangelicka oraz katolicka, które prowadziła doktorowa Polewska. Ustawy i zarządzenia władz niemieckich w dobie tzw. Kulturkampfu zmierzały do zjednoczenia narodowego i do szybkiej germanizacji polskiej części społeczeństwa. W latach 1873-1900 usunięto język polski ze wszystkich zajęć lekcyjnych, w tym również z lekcji religii, a na posadach nauczycielskich w tym czasie coraz rzadziej zatrudniano Polaków. Przełom wieku XIX i XX to także wzrost działalności inwestycyjnej, jeśli chodzi o infrastrukturę szkolną w Krotoszynie. I tak w roku 1895 rozpoczęto budowę nowego, murowanego gmachu szkoły katolickiej, czyli szkoły powszechnej przy ulicy Kaliskiej. Chodzi oczywiście o dzisiejsze zabudowania szkoły podstawowej nr 1 przy Alejach Powstańców Wielkopolskich. Ta inwestycja została ukończona na początku wieku XX i mniej więcej w tym samym czasie, bo w latach 1900-1905 wybudowano nowy budynek szkoły na Błoniu, również szkoły katolickiej powszechnej, ale dla przedmieści. Chodzi o zabudowanie dzisiejszej szkoły podstawowej nr 3.
Również mniej więcej w tym samym czasie, bo w roku 1903 na tyłach szkoły ewangelickiej, a przypomnę, że mieściła się ona w budynku dawnego Sądu Krajowego przy Wilhelmstrasse ówczesnej, czyli przy dzisiejszej ulicy Sienkiewicza, rozpoczęto budowę tam tak zwanej nowej szkoły ewangelickiej, czyli tej części zabudowań dzisiejszej szkoły podstawowej nr 4, która znajduje się bliżej parku. Ponadto dzieci ewangelickie mogły też uczęszczać do wybudowanej w roku 1900 szkoły ewangelickiej na przedmieściach przy dzisiejszej ulicy Ostrowskiej. Chodzi o obecne zabudowania zespołu szkół specjalnych w Krotoszynie. W roku 1912 do krotoszyńskich szkół ludowych uczęszczało 602 dzieci ewangelickich, czyli po prostu niemieckich. Do tego jeszcze 1316 dzieci katolickich, z czego 1233 to były dzieci polskie, a 83 niemieckie, no i do tego jeszcze 30 dzieci żydowskich. W szkołach ludowych pracowało 30 nauczycieli, głównie Niemców, jak już wspomniałem. Natomiast jeśli chodzi o szkoły średnie, to dużą renomą w całej zresztą dzielnicy cieszyła się w tym czasie Wyższa Szkoła dla Dziewcząt, w której zatrudnionych było 14 nauczycieli i która to szkoła dysponowała nowym budynkiem, który w 1912 roku rozbudowano o nowe skrzydło. W placówce uczyło się 200 uczennic, z których 70% aż stanowiły Niemki i Żydówki. Jednak dla władz Krotoszyna najważniejsze było Gimnazjum Króla Wilhelma, które reformami z lat 1883 i 1892 przekształcono z siedmio- w dziewięcioklasowe, a między rokiem 1885 a 1903 przy placówce działała także szkoła przygotowująca uczniów do egzaminu, który uprawniał do nauki w sekście gimnazjalnej tejże szkoły. W roku 1896 miasto starało się o utworzenie przy Gimnazjum Krotoszyńskim szkoły realnej, która przygotowywałaby młodzież do pracy w administracji, przemyśle, handlu oraz rzemiośle. Było to bardzo istotne w kontekście trwającej wówczas polsko-niemieckiej rywalizacji gospodarczej, gdzie społeczności niemieckiej Krotoszyna zależało na tym, aby niekoniecznie kształcić przyszłych studentów, ale tak naprawdę, żeby kształcić miejscową, przyszłą własną klasę średnią. Kilkuletnie starania zakończyły się sukcesem i decyzją ministerstwa w roku 1903 przemianowano gimnazjum klasyczne w Krotoszynie na gimnazjum zreformowane typu frankfurckiego, które obejmowało również szkołę realną. W roku 1906 budynek gimnazjum powiększono o dobudowane skrzydło zachodnie, a reorganizację gimnazjum zakończono w roku 1912. Na przełomie XIX i XX wieku do szkoły uczęszczało 300 uczniów, z czego miejscowi stanowili niewiele ponad połowę. Szczególnemu nadzorowi podlegali w gimnazjum Polacy, polscy uczniowie. Nie mogli oni brać udziału w antyniemieckich imprezach, a ich stacje rewidowano regularnie w poszukiwaniu nielegalnej literatury patriotycznej. Mimo zaciekłych działań germanizacyjnych liczba polskich uczniów w gimnazjum stale wzrastała i w latach 80. wieku XIX stanowili oni około 20% uczniów, a na początku XX wieku już 1/3 uczniów gimnazjum.
Uczniowie, którzy wywodzili się ze środowisk wyłącznie polskich, zderzali się w tejże szkole z nauką wyłącznie w języku niemieckim oraz z uczeniem się kilku języków obcych jednocześnie. Część z nich nie była w stanie poradzić sobie z aż takim obciążeniem i rezygnowała w niższych klasach. Mimo antypolskiego nastawienia szkoły, polska młodzież, głównie zrzeszona w tajnych kołach samokształceniowych, nastawiana była patriotycznie. Tu w szkole działało m.in. Towarzystwo Przyjaciół Tomasza Zana. Najsilniejsze zaostrzenie stosunków polsko-niemieckich w drugiej połowie XIX wieku na początku XX przypadło na lata 1901-1907, kiedy to w całej dzielnicy doszło do strajków szkolnych. Były one największą próbą sił między ludnością polską a zaborcami od czasu powstań w okresie Wiosny Ludów. Bezpośrednią przyczyną wybuchu strajków było rozporządzenie rejencji o nakazie nauczania religii w języku niemieckim, o czym już wspomniałem. Od początku akcji strajkowej mieszkający w Krotoszynie Polacy bardzo interesowali się sytuacją we Wrześni, organizując nawet wiece poparcia dla strajkujących tam dzieci i rodziców. Początkowo sytuacja narodowa w naszym mieście była bardzo napięta, jednak pomimo incydentów nie doszło do jej pogorszenia. Strajki szkolne w Krotoszynie wybuchły w latach 1906-1907 i o tych strajkach nagrałem już materiał, nawet dwuczęściowy, do którego oczywiście odsyłam. W każdym razie strajkowały szkoły powszechne przy ulicy Kaliskiej i na Błoniach oraz Wyższa Szkoła dla Dziewcząt. Akcją strajkową, pokrótce tylko powiem, że kierowała straż na czele z doktorem Budzyńskim, a całość zbiegła się w czasie z kampanią wyborczą do niemieckiego parlamentu, więc władze zdławiły strajk dopiero wiosną roku 1907. Rodziców strajkujących skazywano na kary finansowe, a za duchową nieobecność dzieci w szkołach, a organizatorzy wieców i akcji strajkowej spędzili po kilka miesięcy w więzieniach, jak na przykład Klemczak czy Bolewski. Przeprowadzano także rewizję w mieszkaniach działaczy narodowych oraz na stacjach polskich gimnazjalistów, a znalezione materiały patriotyczne groziły procesem tak naprawdę. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się strajku na krotoszyńskie gimnazjum, które, jak już też wspomniałem, stanowiło oczko w głowie miejscowej władzy, ze szkoły wydalano rodzeństwo strajkujących w innych szkołach dzieci, a uczniów podejrzanych o działalność popolską również ze szkoły usuwano. Odpowiedzią Polaków na tę sytuację był wzrost popularności tzw. tajnych kompletów, czyli udzielanych w tajemnicy lekcji języka polskiego, geografii oraz historii Polski. W roku 1904 przy ulicy Zdunowskiej w Krotoszynie otwarto preparandę, czyli zakład przygotowawczy dla młodzieży, która chciała się kształcić w seminarium nauczycielskim. Chodzi o dzisiejszy budynek zespołu szkół ponadpodstawowych nr 3.
Nauka w takim zakładzie trwała 2 do 3 lat. Krotoszyńskie Seminarium Nauczycielskie zaczęło działać 4 lata później, w roku 1908, początkowo w kamienicy u zbiegu dzisiejszej ulicy Kobylińskiej i Schollstrasse, czyli ulicy Mickiewicza. Niemal jednocześnie przystąpiono do budowy gmachu dla tejże właśnie szkoły. No i nowy, imponujący budynek Seminarium Nauczycielskiego stanął przy ulicy Zdunowskiej w roku 1913, tuż przed wybuchem I wojny światowej. Chodzi oczywiście o dzisiejszy budynek Szkoły Podstawowej nr 5, w pobliżu wspomnianej przed chwilą przeze mnie preparandy. Po roku działalności ta szkoła została zawieszona, działalność tej szkoły została zawieszona przez wybuch oczywiście wspomnianej wojny, podczas której w murach seminarium nauczycielskiego zorganizowano lazaret dla zwożonych tutaj do Krotoszyna z frontów rannych żołnierzy. Ponieważ materiał jest dość długi, a ja nie chciałem go jeszcze raz montować, to należy się Państwu pewna errata, ponieważ podczas montowania tego filmiku dopatrzyłem się dwóch nieścisłości, dwóch pomyłek. Po pierwsze, szkoła żydowska powstała w Krotoszynie w drugiej połowie XVIII wieku, a nie XVII, jak powiedziałem w filmiku. W drugiej połowie XVII wieku Żydzi mogli utrzymywać własnego nauczyciela. Natomiast druga pomyłka dotyczy osoby kierującej strajkiem krotoszyńskim, strajkiem szkolnym. Nie był to oczywiście doktor Budziński, jak wspomniałem, tylko po prostu doktor Bolewski. Za pomyłkę przepraszam, tutaj już ją od razu prostuję. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie filmiku i zapraszam na drugą część materiału w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.